Proszę, nakarm Mohana jego karmą Pedigree o godzinie czternastej. Opakowanie znajduje się w szafce, a miska dla psa stoi przy zlewie w kuchni. Wpatrywałem się w wiadomość na WhatsAppie, czytając ją raz po raz. Moje emocje wahały się między zdziwieniem a zdenerwowaniem z powodu tej dziwacznej prośby. Wiem, co wszyscy myślicie. Po prostu nakarm tego cholernego psa jego karmą. Ale mam coś, co was zaskoczy. Mohan nie jest psem, jest dziesięciolatkiem. Pozwólcie, że trochę naświetlę wam, jak znalazłem się w tej sytuacji. Zgodziłem się zaopiekować synem pani Sharmy, Mohanem, ponieważ moja matka chciała, aby nasza nowa dziwna sąsiadka poczuła się jak w domu. I nie, to nie była płatna praca. To była po prostu próba budowania sąsiedzkich relacji przez moją przesadnie entuzjastyczną matkę. Ale jak powiedziałem przed chwilą, pani Sharma była dziwaczką. Obserwowałem ją tylko dwa razy, ale oba momenty zrobiły na mnie duże wrażenie. Pierwszy raz miał miejsce, gdy przyłapałem ją na krojeniu kostki mydła jak marchewki na desce do krojenia mojej mamy. Przywiozła paczkę takich mydeł, gdy pierwszy raz nas odwiedziła. Zupełnie nowe opakowanie drogich mydeł sandałowych. W tym czasie czytałem książkę z pozycji, z której nie mogła mnie widzieć, ale ja widziałem ją na kanapie, rozmawiającą z moją mamą. Gdy mama poszła na taras, aby poskładać wysuszone pranie, dyskretnie obserwowałem, jak sąsiadka bierze jedno z mydeł i zaczyna kroić je w kostkę na desce do krojenia, której moja mama właśnie użyła do krojenia rzodkiewek. Spojrzałem tam ponownie po pięciu minutach, ale pani Sharma wyraźnie nie zostawiła śladu swoich działań. Gdy mama wróciła, kontynuowały swoje bezsensowne rozmowy, podczas gdy mama ponownie wzięła nóż i kontynuowała krojenie pozostałych warzyw. Nie muszę dodawać, że odmówiłem zjedzenia kolacji tego wieczoru i zamówiłem coś na dowóz. Drugi incydent miał miejsce, gdy przyłapałem panią Sharmę na próbowaniu Pedigree, popularnej marki karmy dla psów, gdy moja matka i ja odwiedzaliśmy ją w domu. Pani Sharma poszła do kuchni, aby przygotować nam napoje i przekąski, podczas gdy czekaliśmy w jej pokoju gościnnym. W tym momencie poczułem nagłą potrzebę skorzystania z toalety.
Bezszelestnie przeszedłem obok kuchni, ale moje oczy przypadkowo spojrzały na nią na kilka sekund. Była tam, wyjmując chrupki z opakowania pedigree i wkładając je do swojej buzi. Odmówiłem zjedzenia czegokolwiek, co później podała mi i mojej mamie. Za każdym razem, gdy mama sięgała po kęs, krzywiłem się nieznacznie. Kobieta miała ewidentnie problemy i życzyłem sobie, żeby matka trzymała się od niej z daleka, ale los miał inne plany. Obie szybko się zaprzyjaźniły, a teraz ja musiałem opiekować się dziesięcioletnim synem pani Sharmy, Mohanem. Kiedy zapytałem mamę, dlaczego nie widzieliśmy Mohana podczas naszej wizyty w domu pani Sharmy, mama powiedziała mi, że to dlatego, że poszedł na spacer z dziewczyną z mojej szkoły. Mama dała mi też listę pisemnych instrukcji głoszących, jak opiekować się tym dzieciakiem. Chciałem, żeby po prostu napisała do mnie na WhatsAppie, ale musiała oczywiście zrobić to na papierze swoim okropnym charakterem pisma. Szczerze mówiąc, jedyną zaletą pani Sharmy do tej pory było to, że nie była tak technofobiczna jak moja mama i zgodziła się przesłać mi je WhatsAppem. Opieka nad Mohanem miała trwać od dwunastej do osiemnastej. Nawet nie spojrzałem na listę, którą dała mi mama, ponieważ pani Sharma obiecała, że będzie mi wysyłać wiadomości z odpowiednimi zadaniami do wykonania w ciągu całego dnia. Z irytacją na twarzy poszedłem podjąć wyzwanie. Pierwszy raz zobaczyłem Mohana w salonie ich domu, oglądającego telewizję. Leciał odcinek Doremona i skrzywiłem się, bo było tak głośno, ale dzieciak nie był tym dotknięty. Pani Sharma zostawiła klucze do swojego domu u mnie tuż przed drzwiami i wyszła w pośpiechu, nawet nie przedstawiając mnie swojemu synowi. Jej szaleństwo wyraźnie nie miało się skończyć w najbliższym czasie. Nawet nie znając tego dzieciaka, zrobiło mi się go żal, że ma taką dziwną matkę. Trochę się uspokoiłem i wszedłem do salonu, zamykając drzwi. Moja mama powiedziała mi, że Mohan ma dziesięć lat. Siedział przed telewizorem z zaczesanymi do tyłu czarnymi włosami, ubrany w czerwony t-shirt i wygodne spodnie, zajadając się makaronem maki, mając obok szklankę soku z mango. Przedstawiłem się mu, a on monotonnie odpowiadał na moje podstawowe pytania, wyraźnie skupiając uwagę na telewizorze.
Jednak wyglądał na wystarczająco zrelaksowanego, więc poszedłem do gościnnej sypialni, aby obejrzeć jakiś serial na Netflixie. Potem jak zapewniłem go, że może mnie wołać, jeśli będzie czegoś potrzebował. Oglądałem telewizję, aż do momentu, gdy powiadomienie o wiadomości od pani Sharmy pojawiło się na WhatsAppie. Wtedy właśnie przyszła dziwna wiadomość, o której wspominałem wcześniej, o trzynastej czterdzieści. Po przeczytaniu tego zapragnąłem, aby w Indiach istniała jakaś wersja organizacji dbającej o dzieci, ponieważ całe wydarzenie po prostu krzyczało, że coś złego dzieje się między Mohanem a jego matką. Zastanawiałem się, czy pani Sharma żartuje, więc nerwowo podszedłem do szafki, żeby sprawdzić, czy faktycznie znajdę tam karmę dla psów. Miałem nadzieję, że ostatni raz, kiedy widziałem ją jedzącą karmę Pedigree w kuchni, to była tylko halucynacja lub błąd Matrixa. Ale faktycznie tam była. Żółta paczka z uroczym zdjęciem Golden Retrievera. Duża paczka Pedigree. Gapiłem się na to przez dobre dziesięć minut, zastanawiając się, co powinienem zrobić dalej. Czy powinienem rzucić się do ucieczki i poinformować mamę o incydencie, czy też zabrać ze sobą Mohana? A może po prostu zignorować swoje sumienie, nakarmić go karmą dla psów i dokończyć zadanie opieki nad dzieckiem? Bo jeśli wydarzenia z przeszłości byłyby czymś, co można by uznać za dowód, to na pewno nie byłby to pierwszy raz, kiedy by to zjadł. Mój umysł pędził we wszystkich kierunkach, aż nagle usłyszałem drapanie w drzwi jednej z sypialni w pobliżu. Stwierdzenie, że moja krew zamieniła się w lód, byłoby niedopowiedzeniem. Szybko pobiegłem do Mohana i zapytałem go, co u licha drapie w drzwi. Może to po prostu zwierzę, które pani Sharma pomyliła z Mohanem. Pomyślałem nerwowo. Ale odpowiedź Mohana zaskoczyła mnie. To czerwony człowiek, powiedział mi. Co? Po prostu go zignoruj i nie otwieraj tych drzwi. Po udzieleniu tej niejasnej odpowiedzi wrócił do oglądania jakiejś kreskówki. W tym momencie byłem już przerażony i chciałem po prostu wybiec z domu, ale jedno pytanie wciąż krążyło mi po głowie. Czy twoja matka karmi cię pedigree? Zapytałem go ostrożnie. Mohan patrzył na mnie przez kilka sekund i kiwnął głową. Zrobiłem głęboki wdech i pospiesznie powiedziałem mu, żeby poszedł ze mną do mojego domu. Najwyraźniej był zaniedbany i miał jakieś halucynacje dotyczące czerwonego człowieka.
Nie mogłem w zgodzie ze swoim sumieniem zostawić tego dzieciaka tutaj, z tą szaloną wiedźmą. Po prostu złapałem go za ramię i zacząłem ciągnąć za sobą. Gorączkowo zapewniłem go, że wezwiemy policję i że będzie bezpieczny. Ale on cicho powiedział mi, że to nie ma sensu. To sprawiło, że zatrzymałem się w miejscu. Spojrzałem przez ramię i zobaczyłem, że nagle się zgarbił i zaczął płakać. Ta kobieta, ona nie jest moją matką. Moja matka została zabita dwa lata temu. Czerwony człowiek ją zabił. Jeśli spróbujesz to naprawić, ona cię zabije. O czym ty do cholery mówisz? Krzyknąłem do dzieciaka, a moje myśli wirowały. Niestety to prawda. Kiedyś byliśmy tylko ja i moja mama, prawdziwa Radhika Sharma. Ona była normalna, ale w naszym domu obowiązywała jedna dziwna zasada. Mama zabroniła mi chodzić do pokoju gościnnego w domu, twierdząc, że mieszka tam duch i że powinniśmy być ostrożni. Bardzo bałem się tego zagrożenia, ponieważ czasami słyszałem drapanie zza zamkniętych drzwi. Pewnej nocy, kiedy poszedłem po wodę, zobaczyłem ją stojącą przed drzwiami do tego pokoju z bardzo przestraszonym wyrazem twarzy. Zobaczyłem to. Nagle spod drzwi wyłoniła się czerwona ręka i ją złapała. Pobiegłem z powrotem do swojego pokoju i schowałem się pod kołdrą na całą noc. Płakałem bez przerwy i byłem przerażony. Przerażony, że moja mama została zabita. Przerażony, że czerwony człowiek istnieje i że przyjdzie po mnie. Nigdy nie wyszedł. Następnego dnia moja mama przyszła mnie obudzić. Byłem przerażony, ale szczęśliwy, że ją widzę. Tego ranka na śniadanie podała mi pedigree, którym karmiliśmy naszego psa w tamtym czasie. Jej dziwne zachowanie jednak na tym się nie skończyło. Zaczęła brać kąpiele z mieszanką mleka i oleju. Spała na dachu naszego samochodu z otwartymi oczami. Dość często wykręcała szyję pod dziwnymi kątami i kroiła plasterki mydła, aby nakarmić nimi naszego psa. Nasz pies wkrótce umarł z tego powodu. Wpatrywałem się w Mohana, słabnąc, słysząc każde kolejne wypowiadane przez niego zdania. On jednak kontynuował. Wtedy wiedziałem, że to nie była moja matka, że moja mamusia nie żyje.
Wiedziałem też, że czymkolwiek jest ta rzecz, próbowała naśladować ludzi. Stała się w tym całkiem dobra. W tym czasie często się przeprowadzaliśmy. Zawsze zaczepiała nowych sąsiadów, próbując wyglądać coraz bardziej normalnie. Wiedziałem, że to jakieś dziwne stworzenie. Wiedziałem też, że to nie był czerwony człowiek, bo bez względu na to, gdzie się przeprowadzimy, zawsze jeden z naszych pokoi będzie zamknięty i niedostępny dla mnie. Zawsze słychać dobiegające z niego drapanie. W końcu dokończył swoją opowieść, cały czas szlochając. Stałem tam, czując, że lodowata ręka ścisnęła moje serce. Nie bałem się o dzieciaka. Wiedziałem, że jakoś przeżyję. Bałem się o siebie, wiedząc, że w zasadzie wszedłem do nawiedzonego domu. Mohan wyrwał się z moich objęć i pobiegł na górę, prawdopodobnie po to, by jeszcze trochę popłakać. Wiedziałem, że jeśli nie wyjdę z domu w tej sekundzie, nogi odmówią mi posłuszeństwa i nie ucieknę żywy. Już miałem zamiar uciekać, gdy z zewnątrz usłyszałem pisk opon. Pani Sharma, lub bardziej dosadnie rzecz ją naśladująca, była przed domem. Stałem tam zamrożony jak posąg, gdy zamek się przekręcił. Ta rzecz musiała mieć oczywiście zapasowy klucz i po chwili otworzyła drzwi, po czym weszła do domu z pogodną miną. Cześć, kochanie, jak minął ci dzień? Przepraszam, że wróciłam wcześniej. Sklep spożywczy, który tak lubię, był dziś zamknięty. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś z Mohanem. Jest bardzo przyjacielski. Ta rzecz uśmiechnęła się do mnie. Po prostu patrzyłem w milczeniu, nie wykonując żadnego ruchu. Zbliżyło się do pokoju, z którego dochodziły odgłosy drapania, wciąż ze mną rozmawiając. Mam nadzieję, że Mohan zjadł całe swoje jedzenie. Generalnie jest naprawdę posłuszny. Ale między nami musiałam go bardzo długo karać, żeby osiągnął ten etap, jeśli chodzi o jedzenie. W milczącym przerażeniu patrzyłem, jak stanęła przed drzwiami, zza których dochodziły dźwięki drapania. Nagle na jej twarzy pojawił się wyraz zakłopotania. Kochany, czy nie wypuściłeś Mohana z pokoju? Co? Wyrwało mi się z ust. Poczułem pierwsze ukłucie ciekawości i przerażenia. Bez żadnego ostrzeżenia jej ręce przekręciły klamkę i otworzyły drzwi. Krzyknąłem i próbowałem uciec, aż usłyszałem szczekanie za sobą.
Zamarłem w miejscu, powoli odwracając głowę. Spodziewałem się zobaczyć groteskową czerwoną postać z przerażającym uśmiechem podchodzącą do mnie z nieludzką szybkością. Zamiast tego podbiegł do mnie szczęśliwy Golden Retriever. Próbowałem zebrać myśli. Spodziewałem się, że to wszystko jest tylko sztuczką, a kobieta i pies wkrótce ujawnią swoje prawdziwe, paranormalne formy. Ale nic takiego się nie wydarzyło. Golden szczęśliwie kontynuował przytulanie mnie, a pani Sharma patrzyła z zaniepokojonym wyrazem twarzy. Nie nakarmiłeś go, kochany? Mohan musi być teraz bardzo głodny, powiedziała pani Sharma, wskazując na psa. O czym pani mówi? Mohan jest pani synem, prawda? Mówię o nim jako swoim synu, ale on nie jest moim prawdziwym synem, kochanie. To pies. Dlaczego zadajesz takie dziwne pytania? Ale czy byłeś zdezorientowany przez cały ten czas, bo myślałeś, że mam prawdziwego syna? Nigdy nie miałam dziecka i nigdy nie byłam zamężna. Miałam tylko jednego towarzysza przez dziesięć lat, mojego ukochanego Mohana. Pozwól mi go teraz nakarmić, musi być bardzo głodny. Po tych słowach poszła w kierunku kuchni. Po prostu przeprosiłem i pobiegłem do domu. Podbiegłem od razu do mamy. Czy wiedziałaś, że Mohan jest psem? Zapytałem ze złością moją matkę. Oczywiście. Dlaczego zadajesz takie idiotyczne pytanie? Czy to nie było wystarczająco jasne, kiedy zobaczyłeś go po raz pierwszy? Mohan, pies, było dosłownie pierwszą rzeczą, którą napisałam na mojej liście, ale ty oczywiście jej nawet nie przeczytałeś. Moja matka mnie zrugała. Byłem kompletnie obezwładniony. Jeśli Mohan był psem, to kim do cholery był chłopak, z którym rozmawiałem? Chcąc uzyskać więcej odpowiedzi, zacząłem opowiadać mamie o przeszłych czynach pani Sharmy. Opowiedziałem jej o dziwnych zachowaniach, takich jak krojenie mydła i jedzenie psiej karmy. Spodziewałem się, że będzie tym zszokowana, ale ona tylko się roześmiała. Ona kroiła to mydło, bo ją o to prosiłam, głuptasie. Chciałam wziąć kawałki mydła, żeby trzymać je w naszych doniczkowych roślinach. Gdzieś przeczytałam, że odstraszają owady i chciałam to sprawdzić. A jeśli chodzi o jedzenie karmy, to ona jej nie jadła. Powiedziała mi, że wkłada sobie kilka kawałków do ust, żeby zachęcić Mohana do jedzenia.
Czasami robi to nawet wtedy, gdy go nie ma, z roztargnienia. Możesz pomyśleć, że to dziwne, ale ta taktyka jest jak dotąd całkiem skuteczna. Po tych słowach moja matka ruszyła w kierunku stołu w jadalni, wciąż mówiąc: Tym razem naprawdę mnie rozczarowałeś. Spodziewałam się, że lepiej zaopiekujesz się Mohanem. Masz szczęście, że pani Sharma jest słodką damą. Pewnie ci wybaczy. Nawet przyniosła ci prezent za opiekę nad nim. Moja matka nie przestawała gadać. Wskazała na obraz, który stał na stole w jadalni. Gdy tylko go zobaczyłem, na moim czole zaczęły się zbierać krople potu i poczułem, że zaraz zemdleję. Obraz przedstawiał tego samego chłopca, z którym rozmawiałem wcześniej tego dnia. W prawym dolnym rogu był podpisany jako Czerwony Człowiek. Od tamtej pory próbowałem wyrzucić obraz wiele razy, ale on ciągle pojawia się w dziwnych miejscach w moim domu. Więc proszę was tylko o jedno. Jeśli kiedykolwiek skończycie jako opiekunowie dziecka mówiącego o czerwonym człowieku, po prostu wezwijcie egzorcystę. Autor nieznany. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Małgorzata Pac, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Adam Janasek, Missus Line dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski, Czarna Polololo, Alexni T V, Ordinary Ozzy, Azza, Maciek dwukropek D, Magda Grzegorzewicz, Żelka, Uthar_Drace, Kasia, Gons, Nocna Zmiana, Mati sto jeden M, Haron Phoenix Jarson, Oliwia, Euronymous, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Sate, No Name Player oraz Boa Krztusiciel. Do usłyszenia.